Wiele osób nawet nie zdaje sobie sprawy, że w ich ciele działa stan zapalny, dopóki nie zaczynają czuć się gorzej. Przy Hashimoto to szczególnie ważne, bo to nie jest tylko kwestia tarczycy, to efekt tego, co dzieje się w całym organizmie. Najczęściej stan zapalny podkręcają codzienne rzeczy. Przewlekły stres, brak snu, za dużo przetworzonego jedzenia, siedzący tryb życia i za mało naturalnego światła. Twoje ciało nie potrzebuje kolejnej presji, tylko wsparcia, lepszego odpoczynku, spokojnych posiłków, ruchu, który cię uziemia i przestrzeni na regenerację. Kiedy obniżasz stan zapalny, zaczynasz czuć różnicę. Więcej energii, mniej mgły umysłowej, stabilniejsze emocje, wszystko zaczyna pracować inaczej. Zmiany możesz zacząć w każdej chwili. Zamieniaj rzeczy, które ci nie służą, na takie, które wspierają twoje zdrowie. A jeśli chcesz indywidualnego prowadzenia, zapraszam na konsultację.